Najgorętsza premiera tej jesieni.
Opór hazardzistom, grzesznikom, przestępcom i mafiozom stawiają ci, którzy nigdy się nie poddali i nie poddadzą się korupcji. Co on pieprzy?
Zobacz, jakie sekrety skrywa najpotężniejszy człowiek w Chicago.
Najpierw ucierpią wyższe funkcje psychiczne. Orientacja, inteligencja, kojarzenie. Nie będzie pan zdolny do wykonywania codziennych czynności. Ile mam czasu? 3 do 5 lat.
Człowiek na samym szczycie nie cofnie się przed niczym.
Przyszedł pan Zajac. To najambitniejszy sukinsyn, jakiego znam. Chcę, żeby wystartował pan przeciwko Cullenowi w prawyborach. Trzeba go załatwić. Zmieni się gubernator, ale kurs nadal będę wyznaczał ja. Nie interesuje mnie, co pan robi. Ważne, jak to wygląda. Informacje o jego stanie zdrowia mogą być bardzo interesujące dla opinii publicznej. Chcę o nim wiedzieć wszystko i zdobądź te informacje za wszelką cenę. Są sposoby, żeby osoby postronne nie dowiadywały się zbyt wiele. Niech pan je wykorzysta. Nie może pani skinąć głową, ale zakładam, że zrozumiała pani przekaz.
Najgorętsza premiera tej jesieni. Nagrodzony Złotym Globem amerykański serial Boss.
Chcę wiedzieć, co ten palant na mnie szykuje. Musiałem kombinować, płacić, wymuszać, grozić, zastraszać dla takich jak ty. Niech ulice utoną w śmieciach.
Boss. Sezon pierwszy. Premiera najnowszego odcinka w każdą środę o 21:15 na kanale FilmBox. Patroni medialni. Dziennik Gazeta Prawna, Mailman, Iplex.pl, Stopklatka, Świat Seriali.pl. Zobacz również na filmboxlive.pl.